Bardzo się cieszę, że przyjechałam, dlatego że trenując samemu nie jest się w stanie zobaczyć, jakie się błędy popełnia. To znaczy nie mamy tej świadomości do końca, bo nie widzimy siebie z perspektywy innej osoby. Dostałam wiele ważnych informacji też z perspektywy Angeliki i asystentów. Dowiedziałam się, jakie, jakie po prostu, nad jakimi rzeczami powinnam popracować.
Było podejście indywidualne, czyli to, że korygowano w trakcie ruchu ćwiczenia. Był, był ten, ten feedback od, od instruktora, co robię źle, jak powinienem to zmienić. <laughs> Osobom, które zależy na, na jakości treningu, to polecam.